Na pierwszy rzut oka to tylko maleńka kropka, elektron. Nie można go zobaczyć ani dotknąć, a jednak bez niego nie byłoby niczego. Ani światła, ani chemii, ani samego istnienia. Codziennie korzystamy z elektryczności, dotykamy ekranów smartfonów, uruchamiamy obliczenia kwantowe. A wszystko to dzięki elektronom. Ale paradoks polega na tym, że czym one właściwie są. I co najważniejsze, jaki mają kształt. Kształt elektronu nie jest pytaniem z fizyki w szkole, ale jedną z najbardziej szalonych zagadek współczesnej nauki. Przez dziesiątki lat fizycy uważali elektron za cząstkę punktową, bez wymiarów, bez struktury, jako abstrakcję matematyczną. Wygodne, owszem, ale czy to prawda? Współczesna fizyka kwantowa z jej zadziwiającymi eksperymentami, super dokładnymi pomiarami i nieprzewidywalnymi odkryciami, jakby wzięła ten wygodny obraz i rozdarła go na strzępy. A co jeśli elektron nie jest kulą, a nawet cząstką w zwykłym rozumieniu? A co jeśli jego forma jest iluzją, zależną od tego, kto patrzy, kiedy i jak? Wydaje się taki znajomy, a jednak jest jak duch. Wchodzi w skład każdego atomu, określa właściwości materii, tworzy prąd, magnetyzm, a nawet wiązania chemiczne. Ale kiedy naukowcy próbują zadać mu bezpośrednie pytanie, kim jesteś, wymyka się. Zazwyczaj mówiono nam, elektron to cząstka elementarna o ujemnym ładunku, bez wewnętrznej struktury, o określonej masie i spinie. Wszystko wydaje się proste, ale w rzeczywistości nie do końca tak jest. Mit pierwszy. Elektron to mała kulka, ale nie. Pomimo tego, że wygodnie jest wyobrażać sobie elektron jako maleńki ładunek obracający się wokół jądra, mechanika kwantowa już dawno wykazała, że elektron nie ma określonej trajektorii, jak planeta. Nie leci po orbicie, jest rozmazany w przestrzeni jak mgła i ujawnia się tylko w momencie pomiaru. Zapytacie, gdzie on jest? Odpowiedź: wszędzie i nigdzie jednocześnie. Mit drugi. Elektron zawsze ma formę. Aby mówić o formie, obiekt musi mieć granice, strukturę, powierzchnię. Ale elektron nie ma ani wymiarów, ani wewnętrznej budowy. Przynajmniej nie odkryliśmy ich, ale to na razie. Zachowuje się jak punkt, ale jednocześnie może wykazywać właściwości fali, rozciągając się w przestrzeni. Czy to cząstka, fala, czy coś trzeciego? Być może właśnie to trzecie. Elektron jest jednym z głównych bohaterów słynnego paradoksu kwantowego. W eksperymencie z podwójną szczeliną może przejść jednocześnie przez obie szczeliny, tworząc interferencję. Ale jeśli go obserwujemy, kurczy się do punktu i zachowuje się jak cząstka. Czy to naprawdę on decyduje, kim być? W zależności od tego, czy na niego patrzymy, czy nie.
Fizyka XXI wieku coraz częściej skłania się ku myśli. Elektron nie jest tym, czym jest. Jest tym, jak się objawia, nie jest obiektem, ale interakcją. Nie jest istotą, ale kontekstem. Pod maską rzeczywistości kryje się niestabilna rzecz, ale proces, który dodatkowo zależy od obserwatora. I teraz, po wiekach teorii i dziesiątkach eksperymentów, naukowcy zajęli się bardzo interesującym pytaniem. A może jednak elektron ma formę? Może istnieje sposób, aby go złapać na gorącym uczynku, zmierzyć, dostrzec choćby ślad geometrii. Podczas gdy większość ludzi nie potrafi sobie nawet wyobrazić, jak w ogóle wygląda elektron, zespół fizyków podjął próbę dosłownego wydobycia jego kształtu z mroku niewiedzy. Ja co dziwne, coś im się udało. Naukowcy zastosowali dość interesującą metodę. Spektroskopię fotoemisyjną z rozdzielczością kątową lub ARIS. Istota tej metody jest cienka jak ostrze brzytwy. Skierowali wiązki światła na egzotyczne kryształy, a następnie zarejestrowali, jak elektrony wylatują z materiału pod wpływem fotonu. Ale co najważniejsze, rejestrowali nie tylko fakt wyrzucenia, ale także kąty, spin, energię i uwagę, geometrię ruchu. Wyobraź sobie, że obserwujesz niewidzialnych tancerzy wykonujących skomplikowany układ choreograficzny wewnątrz materii. Nie poruszają się chaotycznie, nie w nieładzie, ale według jasnych, skomplikowanych schematów. Właśnie ta kwantowa choreografia jest tym, co fizycy nazywają geometrią elektronu. Ale chwileczkę, czy geometria elektronu istnieje? Oczywiście, jeśli rozumieć ją nie jako klasyczną formę, ale jako powiązane ze sobą wzory, w które zwija się funkcja falowa cząstek, wzory te nie przypominają ani kuli, ani punktu. Wyginają się, skręcają, zamykają w pętlach, jakby żyły w wymiarach niedostępnych dla ludzkiego oka. ARPES dał naukowcom narzędzie, które pozwala odtworzyć te wzory. Do swojego eksperymentu wybrali specjalny materiał, metal ekomek, nazwany tak na cześć japońskiego wzoru plecionki z trójkątów. Atomy w tych materiałach tworzą sieci przypominające mikroskopijne, trójkątne siatki. I właśnie w nich elektrony zachowują się, że tak powiem, dziwnie, a nawet bardzo dziwnie. W tych kryształach elektrony nagle zaczynają poruszać się bez oporu lub gromadzą się w uporządkowane struktury, jakby były rojem zsynchronizowanych cząstek. To nie jest tylko dziwactwo, to kwantowe arcydzieło. Chodzi o to, jak dokładnie odczuwają przestrzeń wokół siebie. Geometria funkcji falowej ma bezpośredni wpływ na to, jak elektrony oddziałują, łączą się w pary, a nawet powodują anomalne zjawiska, takie jak nadprzewodnictwo w nietypowych warunkach. Eksperyment wykazał, że elektron w krysztale wpisuje się w niego jak nutka muzyczna w skomplikowaną partyturę.
Każdy ruch, każde zgięcie fali jest odzwierciedleniem głębokiej, niemal mistycznej struktury, która do tej pory pozostawała poza zasięgiem pomiaru. Co to wszystko oznacza? Najbardziej fascynujące jest nie samo doświadczenie, ale fakt, że teraz istnieje realny sposób, aby zajrzeć do tej ukrytej geometrii. Teorie, o których naukowcy spierali się od dziesięcioleci za kulisami, w końcu nabrały realnego kształtu. Teraz można zmierzyć kształt funkcji falowej, można przewidywać dziwne zjawiska, można nawet tworzyć materiały o pożądanych właściwościach kwantowych. Przez długie lata fizycy uważali, że elektron nie ma kształtu w zwykłym tego słowa znaczeniu. Nie ma rozmiaru, nie ma powierzchni, nie ma granic. Nie jest to okrąg, kulka, kłębek energii. Jest to matematyczna abstrakcja. Ale co, jeśli mimo wszystko spróbujemy zmierzyć jego kształt, choćby o jotę? W 2021 roku fizycy ponownie zajęli się starą zagadką, na ile elektron jest okrągły. Aby to sprawdzić, zastosowali precyzyjną technikę, mierząc rozkład ładunku elektronu poprzez jego interakcję z polami zewnętrznymi. Wynik okazał się niemal przerażający. Jeśli elektron jest kulą, to jest tak idealny, że nie możemy odróżnić go od absolutnej symetrii. Odchylenie od idealności okazało się mniejsze niż 1 miliard miliarda. Dla porównania, gdyby elektron został powiększony do rozmiarów Ziemi, to każde wybrzuszenie lub wgniecenie na jego powierzchni nie przekraczałoby grubości ludzkiego włosa. To niemal potworny poziom symetrii, który nie występuje nigdzie indziej w naturze. W standardowym modelu fizyki cząstek elektron musi być idealnie symetryczny. Ale gdyby ktoś wykrył choćby najmniejsze odchylenie od tej idealności, oznaczałoby to jedno. Coś przeoczyliśmy lub ktoś gra według innych zasad. Wielu fizyków poszukujących śladów nowej fizyki z niecierpliwością czeka na najmniejsze naruszenia tej symetrii, ponieważ każda niedoskonałość w kształcie elektronu mogłaby sugerować istnienie nieznanych cząstek, ciemnej materii lub ukrytych wymiarów, o których na razie możemy tylko spekulować. Jeśli elektron oznacza to, że prawa natury są dostrojone z jubilerską precyzją. Ale komu lub czemu potrzebna była taka dzika asymetria? To oczywiście pytanie retoryczne, bo jeśli w mikrokosmosie panuje idealna forma, to jest to albo cud, albo wynik zasadniczo nowego mechanizmu, którego nie jesteśmy jeszcze w stanie zrozumieć. A więc elektron jest kulą, ale nie dlatego, że przypomina piłkę, ale dlatego, że jego ładunek i pola są rozłożone tak równomiernie, że staje się symbolem ideału. W tym momencie fizyka staje się naprawdę dziwna. Wydawałoby się, że proste pytanie, co znajduje się wewnątrz elektronu, powinno mieć prostą odpowiedź. Ale tak nie jest. W świecie kwantów nawet tak banalne rzeczy, jak wnętrze i zewnętrze, tracą sens. W końcu elektron nie jest kulką, pęcherzykiem, a nawet cząstką w naszym zwykłym rozumieniu.
Jest to zaburzenie pola kwantowego, przejawiające się w punkcie i tyle. Nie ma on wewnętrznej struktury, a może jednak ma. Zgodnie ze standardowym modelem cząstka elektronowa, to znaczy nie składa się z niczego innego. Nie ma kwarków ani leptonów w leptonach. Ale to nie znaczy, że jest pusty jak piłeczka ping-pongowa. W rzeczywistości nawet nic wewnątrz elektronu nie jest burzliwym koktajlem wirtualnych cząstek. W dowolnym momencie wokół elektronu może pojawić się wirtualna para. Elektron, pozyton, foton, gluon i zniknąć w ułamku sekundy. Przestrzeń wewnątrz i wokół elektronu to wrząca piekielna mieszanka pól, gdzie narodziny i anihilacja zachodzą nieustannie. To takie burzliwe, kwantowe szaleństwo, którego nie można zobaczyć, ale które ma wpływ na wszystko. Od masy po moment magnetyczny. Eksperymenty z polem magnetycznym elektronu wykazały, że wartość ta jest niewielka, ale różni się od teoretycznie idealnej. Jest to wynik oddziaływania wirtualnych cząstek, które pojawiają się w próżni w pobliżu elektronu. To tak, jakbyś obserwował, jak burza zniekształca odbicie w wodzie. Nie widzisz samej burzy, ale jej wpływ jest niewątpliwy. Im dokładniejszy pomiar, tym bardziej widoczne jest to burzenie. W pewnym sensie, im głębiej zaglądamy do elektronu, tym mniej przypomina on coś spójnego. Jest on jednocześnie falą, pulsacją, polem i błyskiem. Kiedy próbujesz wniknąć do wnętrza elektronu, czujesz się, jakbyś znalazł się w pokoju pełnym luster. Wszystko się odbija, wszystko migocze, wszystko znika, gdy tylko się zbliżasz. To nie jest wewnętrzna struktura, to gra kwantowego światła i cienia. I to również jest częścią jego formy, jego zachowania i jego istoty. Innymi słowy, elektron nie jest ciałem, jest procesem, jest wydarzeniem w przestrzeni czasu. Według najnowszych danych jest on znacznie bardziej podobny do węzła w polu niż do kulki w pudełku. Tak więc wewnątrz elektronu nie ma spokoju, nie ma pustki, nie ma wnętrza w zwykłym tego słowa znaczeniu. Jest tam chaos tańczący pod kwantową dudą, a każdy jego rytm wpływa na prawa natury. Nie tylko uczestniczy on w fizyce wszechświata, ale jest jej manifestacją w miniaturze. Jeśli wyobrazić sobie elektron jako maleńką, twardą kulkę lecącą po trajektorii, to tak jakby próbować wyjaśnić muzykę za pomocą zdjęć orkiestry. Współczesne teorie kwantowe coraz bardziej skłaniają się ku tej myśli. Elektron nie jest rzeczą, ale dynamiką, drganiami, zdarzeniami. Nie istnieje w jakimś stałym miejscu. Objawia się, gdy wchodzi w interakcję. Do tego momentu jest tylko prawdopodobieństwem, matematycznym cieniem w równaniu Schrödingera. Mechanika kwantowa nie tylko dopuszcza, ale wręcz wymaga. Do pomiaru stanu elektronu jest on pakietem falowym rozłożonym w czasie i przestrzeni. Pojawia się na krótką chwilę podczas zderzenia, obserwacji, pomiaru i natychmiast znika, rozpuszczając się z powrotem w polu prawdopodobieństwa.
Być może nie jest on cząstką, ale przejawem aktywności pola. W ramach kwantowej teorii pola elektron nie jest wcale samodzielną istotą. Jest on zlokalizowanym zaburzeniem pola elektronicznego. Wyobraź sobie spokojną taflę wody, a następnie krople, plusk, zmarszczki. To właśnie jest elektron. Nie ciało w wodzie, ale drgania samej wody. Istnieje on tak długo, jak długo pole ma co drgać. Co więcej, cała przestrzeń wokół nas jest wypełniona polami bazowymi, fermionowymi, gluonowymi. Elektron nie pływa po nich. On sam jest tym polem w ruchu o określonym wzorze energetycznym. Bez interakcji elektron nie może być zarejestrowany. Innymi słowy, nie ma procesu, nie ma elektronu. Jak twierdziły niektóre interpretacje mechaniki kwantowej, na przykład interpretacja Johna Wheelera, elektron jest odpowiedzią natury na nasze pytanie. Dopóki pytanie nie zostanie zadane, nie ma odpowiedzi. Ogólnie rzecz biorąc, elektron nie jest punktem, kulą ani obiektem. Jest to chwilowy błysk pola kwantowego. Proces powstający z samej tkanki rzeczywistości. Nie płynie on w przestrzeni, tworzy przestrzeń, przepływając przez nią. Mechanika kwantowa mówi nam, że elektron jest funkcją falową, rozmyłą i nieposiadającą konkretnych granic. Jednak teoria względności Einsteina twierdzi, że wszystko, co ma energię, a elektron ją ma, musi zakrzywiać przestrzeń wokół siebie. Oznacza to, że zgodnie z logiką grawitacji nawet elektron może pozostawić wgniecenie w strukturze wszechświata. Powstaje więc paradoks. Jak coś, co nie ma formy, może zakrzywiać przestrzeń, wskazując na istnienie formy? To prawie tak, jakby cień niewidzialnego przedmiotu padał na podłogę i zdradzał jego obecność. Załóżmy, że chcemy obejrzeć elektron na poziomie elektronoskopowym, zbliżając się do niego jak najbardziej. W tym celu należy użyć światła o ekstremalnie krótkiej długości fali, a więc o ogromnej energii. Problem polega jednak na tym, że jeśli energii jest zbyt dużo, gęstnieje ona w jednym punkcie i w tym punkcie powstaje czarna dziura. Niespodzianka. Chcieliśmy zobaczyć elektron, a przypadkowo zamieniliśmy wszechświat w maleńkie grawitacyjne piekło. Tak więc okazuje się, że próbując zobaczyć formę elektronu, niszczymy samą możliwość jego istnienia. Jest to fundamentalna granica ustalona przez naturę, granica wiedzy. Współczesne podejścia do grawitacji kwantowej, czy to pętlowa grawitacja kwantowa, czy teoria strun, postrzegają elektron nie jako kulę, ani nawet jako falę, ale jako interakcję geometrii. W teorii pętli kształty obiektów nie są w ogóle określane przez współrzędne, ale istnieją jako węzły przestrzeni i czasu połączone pętlami. Elektron nie znajduje się w przestrzeni, jest on samą przestrzenią w określonej topologii. A w teorii strun jest on w ogóle struną oscylującą w 10. lub 11. wymiarze. Jego forma jest po prostu jednym z muzycznych akordów kosmosu.
Usłyszałeś, więc złapałeś elektron. Tak to właśnie wygląda. W świecie grawitacji kwantowej forma nie jest granicą, konturem ani powierzchnią. Jest to interakcja z tłem rzeczywistości. Kiedy pytasz, jaką formę ma elektron, w tym kontekście pojawia się inne pytanie. W jaki sposób zakrzywia on istnienie? W grawitacji kwantowej forma traci znaczenie, ale nie wpływ. Elektron nie jest obiektem, ale efektem. Nie jest kulką, pęknięciem w logice, przestrzeni, formą, ale śladem ruchu samego wszechświata w jeszcze nienapisanej symfonii. Kiedy mówimy o formie elektronu, zakładamy, że jest to coś, co można zmierzyć, zobaczyć, zarejestrować. Ale w fizyce kwantowej nie istnieją formy poza aktem obserwacji. Przed pomiarem elektron nie jest obiektem w przestrzeni. Jest to superpozycja stanów, matematyczna chmura prawdopodobieństw. Istnieje wszędzie i nigdzie jednocześnie. Gdy tylko patrzysz, funkcja kwantowa zapada się. Forma ujawnia się dokładnie w momencie pomiaru. Ale czy jest ona prawdziwa, czy jest to tylko ślad twojej ingerencji w system? To jak próba złapania tęczy rękami. Im bardziej się zbliżasz, tym bardziej się oddala. Pola kwantowe, które leżą u podstaw całej materii, nie potrzebują opisów geometrycznych. Nie obchodzi ich forma. Żyją w abstrakcyjnych przestrzeniach, gdzie współrzędne nie zawsze mają fizyczne znaczenie. Cząstki, w tym elektron, to tylko skok amplitud w tych polach. Wyobraź sobie kod cyfrowy, z którego powstają efekty wizualne. Wydaje ci się, że widzisz formę, ale na głębszym poziomie są to po prostu ciągi symboli i nie ma tam żadnej formy. W niektórych teoriach, w tym w pętlowej grawitacji kwantowej, przestrzeń i czas w ogóle nie są tłem dla wydarzeń. Powstają one z sieci oddziaływań kwantowych. Oznacza to, że forma pojawia się nie dlatego, że istniała, ale dlatego, że oddziaływania przypadkowo ułożyły się w określoną konfigurację. Innymi słowy, elektron może być wzorem w grze wydarzeń, nie mając nawet cienia stałej formy. Najbardziej przerażające jest założenie, że forma nie jest obiektywną cechą natury, ale narzędziem mózgu służącym do uproszczenia niezwykle złożonego obrazu świata. Widzimy koła, linie, kontury, ponieważ nasz mózg lubi porządkować. Ale rzeczywistość kwantowa jest chaotyczna i wielowymiarowa. W takim przypadku, kiedy wyobrażamy sobie formę elektronu, projektujemy na niego nasz sposób myślenia, nic więcej. Ogólnie rzecz biorąc, to co nazywamy formą, może być po prostu odzwierciedleniem interakcji między obserwatorem a niepoznawalną rzeczywistością. Elektron nie ma formy, staje się tym, co jesteśmy gotowi postrzegać. A może forma to tylko piękna bajka, która pomaga nam nie zwariować w tym kwantowym chaosie. Zaczęliśmy od prostego pytania. Jaką formę ma elektron? I na początku wydawało się, że odpowiedź jest gdzieś blisko. Może jest kulisty, a może jest maleńką kropką lub chmurą energii. Ale im głębiej zagłębialiśmy się w współczesne badania, tym wyraźniejsze stawało się, że pytanie nie jest tak proste, jak się wydaje.
A może w ogóle jest źle sformułowane? Elektron nie jest obiektem, ale zjawiskiem. Nie znajduje się w przestrzeni, nie obraca się, nie drga w miejscu. Pojawia się, manifestuje się i znika. Jest wybuchem prawdopodobieństwa, lokalnym wirującym polem, kwantowym błyskiem w tkance wszechświata. Jego forma nie jest stała, ale zależy od warunków, interakcji i obserwatora. Możemy go zmierzyć, ale nie zobaczyć. Eksperymenty takie jak ARPES nie dały nam zdjęcia elektronu. Dały nam dane, które pomagają matematycznie zrekonstruować jego funkcję falową. Możemy przewidzieć, jak się zachowa, ale nie możemy powiedzieć, jaki naprawdę jest. W świecie kwantowym pojęcie staje się w rzeczywistości podejrzane. Nawet przestrzeń wokół niego nie jest tym, czym się wydaje. Geometria kwantowa, grawitacja pętlowa, pola, superpozycje. Wszystko to wskazuje na to, że elektroniczność, gdzie znana nam fizyka, traci grunt pod nogami. Forma, przestrzeń, czas. Może to być tylko dekoracja, język wygodny dla ludzi, ale nie dla natury. Być może elektron nie jest tym, czym jest, ale tym, czym się staje. A forma nie jest jego właściwością, ale naszą próbą uchwycenia tego, co nieuchwytne. Jak napisał Niels Bohr, kto nie jest zaskoczony teorią kwantową, ten po prostu jej nie zrozumiał. W przypadku elektronu jesteśmy zaskoczeni w najlepszym tego słowa znaczeniu.